Witajcie na uroczysku karpiowym.
Pierwsze branie.
Witajcie drugiego dnia. Noc, no niestety przespana.
Zmienieniu lekko taktyki. Wcześniej nęciliśmy bardzo sporo, jednak drobno. Jeżeli mamy być kolejną dobę bez ryby, to ja nie widzę pozytywnie tej zasiadki. Witajcie na uroczysku karpiowym.
Zostajemy na uroczysku karpiowym do czwartku.
Do czwartku, od poniedziałku do czwartku, od godziny 11 do 11.
Co, wędki już mamy wywiezione, markery postawione.
Łowimy po dwie wędki. Jesteśmy w ogóle na stanowisku numer 16. Jest to od strony rybaczówki. No i co? Zestawy są wywiezione na odległość. Lewe wędki twoje są na 110 metr.
No, coś takiego.
Moje tak samo na 110. Różnica jest tylko taka, że po mojej prawej stronie pomostu, na prawym markerze, ponieważ łowimy z wywózki łodzią, można wypocząć na łowisku. Po mojej stronie jest trochę głębiej. Po stronie Rafała jest to około 1,6 metra. U mnie dochodzi prawie że 2 metry. No i co? Wędki w wodzie są już około ile? 2,5 godziny?
No, coś takiego.
2,5 godziny. No na razie nic się nie dzieje, no nie liczymy, że szybko będzie. Na sam początek zanęciliśmy dosyć sporo pszenicą i prasowaną kukurydzą, ponieważ innym typem kukurydzy na tym łowisku nie wolno nęcić. Na dwa zestawy 5 kilo, bo było to tak dosyć blisko siebie są zestawy położone.
A, no, no.
No więc po prostu wiaderko 5-kilowe poszło, dywanowo nęciliśmy. Później punktowo tylko przy położeniu zestawu sypaliśmy punktowo trochę tą prasowaną kukurydzą. No i co? No na razie zostało nam tylko czekać. Zjedliśmy już obiad, można powiedzieć. I co? No nic nie zostało, tylko czekać.
Niestety tamtego dnia nic się już nie wydarzyło, ale zobaczcie wywózkę jednej z naszych wędek. Jesteśmy tyłem.
Obrócę się. A, zawiosło. Jedno małe. Wyznaczne. Na prawo?
No,
Aż tak? No dobra. No dobra. Daleko to dał. Idealnie. Gdzie to?
We all are chosen, we got the keys to the town. Yeah, and no one's gonna take our crown. We're gonna bring it home and take 'em one by one. Yeah. Get up and knock 'em down, and rise up like the sun. Are you ready to ignite the fire inside?
Idealnie.
Jadą do domu.
Czemu nagle tak mało jest?
No bo ona stoi tak teraz, od razu do wypłynięcia. Wędki mamy przewiezione, pozmieniane trochę w taktyce. Wędki nie daliśmy bliżej, bo w nocy słyszeliśmy bardzo duże spławy, blisko nas jednak. Może nie mamy jakoś bardzo bliżej, tak 20-30 metrów. Każda wędka w różnej odległości. Przynęty też pozmienialiśmy. Zobaczymy, co się będzie teraz działo. Teraz mamy godzinę około, nie wiem, 13:40. Tam Oliwier sobie robi jedzenie. No i co, no czekamy. No i będziemy walczyć. Więc tak, wywozimy teraz wędki na noc. Tak, zmiana taktyki. No i zobaczymy. Zobaczymy, co z tego będzie, tak? Oliwier, jesteś gotów?
Jestem gotów, mam nadzieję, że w końcu coś się pozmienia, bo jeżeli mamy być kolejną dobę bez ryby, to ja nie widzę pozytywnie tej zasiadki.
Pozdrawiam.
Po wywiezionych wędkach na noc ryby ani razu nas nie odwiedziły, lecz nad ranem obudziło nas branie na mojej wędce, które było bardzo powolne. No i zobaczcie, jak potoczyła się sytuacja dalej.
Ciężko?
Pierwsze branie. Zobaczmy.
150 metrów, ja nie wiem, co
Siedzi? Nie leszcz. 150 metr. Zobaczymy, jak cierpliwość popłaci. Hol ryby po dwóch dobach bez pika, można powiedzieć. Mgła. Ledwo widać drugie stanowisko obok.
Zobaczmy. Mówi, że wchodzi w stanowisko obok. Powolne branie. Idzie masą raczej, nie? Kurde, a mi się łapa trzęsie, jest tak zimno. No i nic nie widać. Zobaczymy się, jak będziemy bliżej ryby.
No to co, mamy pierwszą rybę zasiadki. Nie wiem, która jest godzina, obudziło nas to branie. No niestety nie jest ryba, po którą przyjechaliśmy, ale przynajmniej pierwsze branie, więc pokazuję wam go. O, taki o gagatek. O, ty, kurde. Ale mamy ręce silne.
No jest 0 stopni.
O, no.
Musieliśmy odmrożyć kołyskę, ponieważ było wody w niej trochę po ostatnim opadzie. Wczoraj padało. A dzisiaj 0 stopni, więc lód się zrobił w kołysce.
Nie ruszaj się. No, to przestań. Dobra, dawaj zdjęcia.
Uważaj, ślisko.
Nie chcę płynąć na razie. O. Widzisz. Siły nie ma.
O godzinie 7 rano dzisiaj mieliśmy powolne branie. Mieliśmy nadzieję na ładnego karpia. Niestety okazał się to być jesiotr. Około 13 kg miał. Łowił go Rafał. Ja dalej jestem bez ryby. No nie przyjechaliśmy tutaj po to, ale nie będziemy narzekać, bo gdyby nie on, bylibyśmy dalej na zero. Jesiotr wyjechał z 150 metra. Była to jedyna wędka wywieziona dalej, ponieważ na noc mieliśmy taktykę, żeby zestawy postawić bliżej, ponieważ jak słyszeliśmy ostatniej nocy spławy, nie przyniosło to większych rezultatów. Dlatego na dzisiejszy dzień postanowiliśmy wywieźć większość wędek dalej, między 140 a 150 metrem.
Zobaczymy, czy przyniesie to rezultaty. Wędki leżą w wodzie już około 3 godziny od tamtej wywózki. No i zobaczymy.
No i jeszcze zobaczcie przypon, na który trafiła się ta ryba, zrobiony przez Oliwiera, więc teraz go zobaczycie.
Teraz chcieliśmy Wam zaprezentować przypon, na który głównie łowimy. Jest to Slip the Rig, na którym znajdują się dwa orzechy tygrysie z Massive Bites i do tego podbity pop-up Massive Bites ananas wielkości 14 mm. Tylko pop-up został ukrojony w połowie i poobkrawany, tak samo jak orzech. Wszystko jest dokładnie ze sobą ściśnięte. A teraz Wam pokażę, jak taki przypon zrobić.
Alright, I'm ready now, ready now. I ain't gonna fall back down now. Alright, I'm take it on me, take it on me, baby. Alright, I ever ask, are you gonna be my lover? Tonight, I take it with me, take it with me. What if I left, then it made no sense. And you tell your friends and they hold your hands, baby. Never mind, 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 never mind. What if I left, then it made no sense. And you tell your friends and they hold your hands, baby. Never mind, never mind, never mind, never mind, never mind, never mind. What if I left, then it made no sense. And you tell your friends and they hold your hands, baby. Never mind, never mind, never mind, never mind. What if I left, then it made no sense. And you tell your friends and they hold your hands, baby. Never mind, never mind, never mind, never mind. Alright, I'm ready now, ready now. I ain't gonna stop right now, no. Alright, I take it on me, take it on me, ooh, baby. Alright, I ever ask, do you wanna see my fire? Tonight, take it with me, take it with me, baby. What if I left, then it made no sense. And you tell your friends and they hold your hands, baby. Never mind, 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 never mind. What if I left, then it made no sense. And you tell your friends and they hold your hands, baby. Never mind, never mind, never mind, never mind, never mind, never mind. What if I left, then it made no sense. And you tell your friends and they hold your hands, baby. Never mind, never mind, never mind, never mind, never mind. What if I left, then it made no sense. And you tell your friends and they hold your hands, baby. Never mind, never mind,
Zasiadka powoli dobiega końca. Została nam ostatnia noc. Jest godzina 18:53. Wędki zostały na świeżo przewiezione. No i zobaczcie, co udało mi się złowić godzinę temu. Druga ryba zasiadki, 16 kg karp.
Scarlett podbita ananasem.
Tak jest, Scarlett powitał ananasem. No jest bestia druga.
Kurde, ale będzie ładne zdjęcie.
Za niego popatrzę. Czy tak nisko?
Karpia, którego właśnie mogliście zobaczyć, udało nam się złowić po zmianie taktyki. Wcześniej nęciliśmy dużo, niestety bardzo drobno, co po przemyśleniach mogliśmy stwierdzić, że bardzo dużo leszczy wchodziło w nasze pole nęcenia, przez co nie mieliśmy zbytnich efektów. Dlatego teraz zmieniliśmy to. Podjechaliśmy do pobliskiego sklepu wędkarskiego, zakupiliśmy kule zanętowe. Sypiemy mniej więcej 5 garści na zestaw kul, 18 mm, przez co nasze nęcenie dłużej utrzymuje się przy zestawie. Do tego jeszcze leci PV na hak, żeby po prostu kule leżały na pewno w dobrym miejscu przy samym haku.
No, jak można zobaczyć, poskutkowało to praktycznie rybą po 30 minutach od wywózki. Dlatego na ostatnią noc zrobiliśmy wszystko tak samo, wszystkie wędki poszły identycznie, PVK plus kule. Pszenicę i prasowaną kukurydzę tak samo dodaliśmy, jednak w mniejszej ilości, proporcjonalnie do kul. Więc możemy tylko liczyć, żeby weszły te karpie i żebym też coś dołowił, bo jak na razie jestem bez ryby. Rafał ma już dwie, jednego karpia, jednego jesiotra. Mam nadzieję, że dzisiejsza noc popłaci. Jeszcze jutro rano zostało do godziny 11, do tego nic tylko czekać.
Więc tak, zasiadka dobiega końca. Niestety nasza zmiana taktyki, która myśleliśmy, że będzie no przełomowa, nie wypaliła.
Przełomowa.
Jesteśmy po nocy bez ryby. Oliwier dwie doby bez ryby, nie, trzy doby niestety bez ryby.
Trzy doby bez ryby. Nie udało się tym razem, ale na pewno wrócimy. Mam nadzieję, że uda się wrócić w połowie listopada. No i odkuje się, tak?
No więc połowa listopada plany są. Jak nie w tym roku, to w następnym.